Co? Znowu ponad dwa tysiące ZUS-u do zapłaty? Mam tego dość. Pani księgowa, ja słyszałam, że w spółce to się nie odpowiada swoim majątkiem. A wie pani, no ja już mam długi i ten ZUS co miesiąc mnie dusi. Więc chcę założyć spółkę, żeby się odciąć.
To nie do końca tak. Niby to spółka odpowiada za długi, ale jeśli jesteś w zarządzie i wiesz, że firma nie ma z czego płacić, musisz zgłosić upadłość.
A, niech mnie pani nie straszy. Mnie to nie interesuje. Proszę mi po prostu założyć tę spółkę. Wezwanie do zapłaty z majątku prywatnego sto dziewięć tysięcy złotych? Ale jak to odpowiadam prywatnie? Przecież mam spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością.
Spółka faktycznie oddziela Twój majątek prywatny, ale jeśli spółka faktycznie jest niewypłacalna, nie złożysz wniosku o upadłość w ciągu trzydziestu dni, możesz odpowiadać prywatnie całym swoim majątkiem. Kiedy spółka jest niewypłacalna? Gdy przez ponad trzy miesiące nie płaci zobowiązań, rat, faktur, pensji, albo gdy ma więcej długów niż majątku. Kliknij obserwuj, bo fiskus nie przyjmuje tłumaczeń, nie wiedziałam.